Witam Państwa w Subiektywnym Przeglądzie Giełdowym. Tematem przewodnim jest, czy dołek już jest za nami. Teza dość taka no, kluczowa czy zastanawiająca, ponieważ z jednej strony patrząc po cyklu Kitchina, czy tam czterystomiesięcznym i najkrótszym cyklu, dołek mógłby wypaść mniej więcej w okolicy marca dwudziestego trzeciego, a jeżeli patrząc po, po średnim cyklu, no to mniej więcej wrzesień, październik dwudziesty trzeci. Z drugiej strony mm, zakładaliśmy odbicie w, na początku października, czy na początku października, bądź też w drugiej połowie października, no i ono zmaterializowało się. Zakładaliśmy odbicie mniej więcej do tysiąc sześćset sześćdziesiąt dwa, tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa, no to też się zmaterializowało, przy czym skala odbicia zaskoczyła i spowodowała, że WIG dwadzieścia doszedł do trzydziestu ośmiu przecinek dwa procent zniesienia tej fali spadkowej trwającej od października dwudziestego pierwszego. No i ta skala odbicia spowodowała, że R S I jest na najwyższym poziomie od dwa tysiące piątego szóstego roku, czy też mieliśmy trzy cztery tygodnie najmocniejsze od dziewięćdziesiątego piątego roku, także od siedemnastu lat. No i po takim mocnym odbiciu wydaje się, że schłodzenie czy też stabilizacja by się przydała. No i patrząc po analizach, no to globalnym triggerem do, do, do zwyżki WIG dwadzieścia trzy M S C I Poland było osłabienie się dolara, indeksu D X Y. No i to, to okay, wydaje się racjonalne. No a z drugiej strony, patrząc po walucie, osłabienie dolara to umocnienie złotego i mocne zejście z pięć zero mniej więcej na cztery pięćdziesiąt z kawałkiem na U S D P L N. No i jakby ta łatwiejsza część oceny rynku jest za nami. Trudniejsza jest kwestia oceny, czy to już jest koniec, koniec bessy. Jakby historycznie, jeżeli to byłby to koniec, to byłaby to naj-, najkrótszy cykl, ten negatywny. Z drugiej strony, patrząc po, czy analizując zachowanie rynku po skrajnych wykupieniach R S I, no to jest pewne, widzą Państwo na wykresie pewne schłodzenie, no i raczej powrót do, do, do wzrostów, poza jednym wyjątkiem z dwa tysiące szóstego roku. Przy czym wszystkie przypadki doty-, dotyczą, czy z-, były w okresie końca, końca bessy, czy też początku, początku hossy. Tu mam trochę dylemat, dlatego że no jeszcze nie ma rozstrzygnięcia takiego finalnego, jeżeli chodzi o wojnę w Ukrainie, a wydaje się, że tutaj jeszcze strona rosyjska Może próbować kontestować czy podważyć aktualny przebieg działań. Z drugiej strony to, co jest chyba kluczowe, no to F E D dalej jest w cyklu zacieśnienia polityki monetarnej i redukcji sumy bilansowej. No i nie widzimy jeszcze odzwierciedlenia wyższych kosztów, wyższej stopy procentowej na wyższe odsetki od kredytów hipotecznych i presję na, na przykład na sprzedaż detaliczną, czy wzrost stopy bezrobocia, czy też większego cofnięcia na S and P. No i ten dylemat no, aktualnie się jest, powiedzmy, rozgrywany, przy czym puenta, wydaje się, że po takim mocnym rajdzie, przynajmniej jeżeli chodzi o dolara, no to jakaś próba odreagowania słabości może nastąpić, co by przekładało się też na odreagowanie siły na złotym, U S D P L N, no i też odreagowanie na, na WIG dwadzieścia, czy też na WIG-banki, które wzrosły o ponad czterdzieści procent od dołka, czterdzieści procent w półtora miesiąca, czy miesiąc kawałkiem. Także no to bardzo szybko to się zadziało, tak jakby inwestorzy wierzyli, że albo nastąpi pozytywne zaskoczenie, czyli na przykład napływ środków, czy przybliżenie napływu środków w ramach K P O na Węgry, czy też w przypadku Polski, czy też no, zawieszenie działań wojennych na Ukrainie, czy też no, trwalsze spadki cen gazu ziemnego w Europie i zmniejszenie presji kosztowej, czy presji inflacyjnej i tutaj wsparcie dla, dla gospodarki. Na ten moment nie mam jednoznacznego zdania, przy czym wydaje mi się, że no jest jeszcze na ten moment inwestorzy ignorują negatywne informacje. Pytanie, jak to długo będzie trwało i jeżeli to będzie trwało dłużej, no to być może będzie sygnalizowało, że już rynek spadł wystarczająco i to jest dogodny moment do takiego rajdu ulgi. No ale na ten moment nie, nie mam takiej pewności. Wydaje mi się, że jeszcze możemy być zaskoczeni przez no właśnie działania na froncie, na wojnie w Ukrainie, czy też notowania cen, cen gazu, czy też wyniki spółek albo jakieś bankructwo jakiejś większej spółki, no bo mm, każda bessa ma, ma, ma swoje ofiary, a póki co tego, tego nie widziałem, no poza no, to znanym przypadkiem Evergrande, ale to już było relatywnie dawno. No i pytanie, co, co z Fedem, także te, te, te dylematy pozostają i po, do tej pory mieliśmy dobre wyczucie rynku, a na ten moment jest, jest niepewność. Jeżeli jest niepewność, to Państwu sygnalizuje. Jeżeli będziemy, będziemy mieli bardziej jednoznaczne zdanie o rynku, to, to będziemy starali je przekazywać w subiektywnym przeglądzie giełdowym, na który zapraszam za dwa tygodnie.